Pokciam, widzowie, pokciam! A już mam kilo w dwunastkę, to dobrze? Hmm? I najpierw sobie zrobię kill off. Znaczy kill off na dziewiętnastkę. Chyba bijemy twojego streama. Ciebie. Po, po kasku cię bijemy, kurwa. Tarala, tyka, ta, ta. Kocham ten serwer. Jebać. What damn! Prawie zginąłem. Dobra, masz, masz stream snipera na tym twoim kanału. Dobra, kto mnie stream snipuje, ma bana ode mnie. No zostaw mnie, ty kurwo jebana. Jakbym cię spotkał w G T A R P, ten ci łeb rozjebał choćby. Pakuj walizę, dzieciak. Pierdol mi kabanosa. Ja może sobie box, jakby jakiś spocona kurwa do mnie leciała. Tak wiecie, tylko... Tak wiecie, tylko ten. No, to the mo. No właśnie o to mi chodzi, ty kurwo jebana szmat. Dobra. Weź z multi streama. Tak, tak wiesz, dla pewności z multi.
Dobra, już jesteśmy.
O, ty kurwo zaruchana. A, już jesteśmy.
Eee! Tak, już jesteśmy na wizji.
Yy, ale ja kocham tego kurwa gracza. Ale bym mu zryzał gagri gagri. I znowu za mną leci, a nie to ty.
Dobra, już jesteśmy.
No to całe szczęście, że oczywiście mówi to mój brat.
Tak, był bliźniak.
Co nie, że to? Tam, ja mam brata bliźniaka, nazywa się Jamal.
A to, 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 to.
Trzecia to kurwa z mieczem.
Eee! Wszystko na spokojnie się, Matrix.
Nie, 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 nigdy, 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 nigdy.
Eee, nigdy się nie poddawaj, dwa.
Nigdy się nie poddawaj, dokładnie. Cykarę, bang, bang. To się nigdy nie kończy, to się dopiero zaczyna. Proszę nie zostać, bo ci wyjebie.
Albo gość... Eee,
Nie da się kopać na tym serwerze. Co ja mam kopać, kurwa, lód?
eee, nigdy się nie poddawaj, dwa.
Ej, Trixie, to chyba znaczy, że żyje.
Znaczy pisał mi coś na...
Pierdalaj.
Pisał mi coś na czacie, ale Trix... Yy, yy, fajerwerki nie działają. Fa ja mam jedenastkę. Trix, ogólnie fajerwerki coś się psują.
Zostaw mnie, spocony dzieciaku. Dobra, nie, ja nigdy chyba nie zakopać.
Yy, to jest... Pisał mi coś na czacie, ale Trix... Yy...
Teraz walę konie rękawicą po twarzy.
<laughs> Kolega ogólnie jest nerwowy.
Znaczy jestem bardziej od niego, ale pod content, pod content.
Tak, wszystko pod kątem, widzowie, kocham. Kocham ten serwer, kocham was wszystkich.
Tak.
Mua.
Yy, kolega jest, kolega wyzywa pod content oczywiście, bo nie jest taki nerwowy w realu, tylko pod content to jest oczywiście.
Mhm. Tak. Tak se kurwa mów.
Co pięć lajków losowanie na itemy jakieś, tam jedenastki, tam dziesiątki będą.
Na chuj jest tu biegam ci.
Ty!
Do mnie. Chuj to do życia. Chuj mi to kurde bol. Dobra, tyle mi chyba starczy. O kurwa, chyba się zdziwiłem. O bekłem z takim kwasem.
Wiem, jakie to jest uczucie.
Takim kurwa bigosem dzisiejszym.
O! Blok.
Kurwa, prawdziwym bigosiarzem mi się odbiło. Dobra, wypierdalać kurde na inny serwer.
Łe, prawie się ścianę rozwaliłem. <laughs> Prawie się ścianę rozwaliłem.
Dobra, już mam tu siódemkę. O kurwa, czarujący czarek.
Tak, czarujący czarek. Cza czaro to nie twoja liga N B A.
Tak.
Wszystko pod content, wszystko pod content, wszystko pod content.
To tak.
Ewidentnie. Ły, ły, czarujący, czarujący dzień.
Czar... Mm, nie wiem co wymyśleć.
Czarujący niebiański oddech smoka.
Dokładnie, ale bym wylizał tego czarują. Sakalaka bą. Jebą. Dobra, kurwa, jak ja mam coś zrobić tego?
A ile jest lajków? O, ryjce pokazałem, no i zero lajków. Tacy jesteście widzowie.
Dobra, szotujcie, szotujcie. Jego brudny ryj. Tować to.
Nie było, nie było widać. Było widać włosy.
Co?
Nie było widać włosy.
Nieprawda. Czemu kłamiesz widzów?
Pra...
Czemu nas okłamujesz? Widzowie, on was okłamuje. Zhakować go musicie.
To.
Czy kurwa zhakować, co ja gadam.
Sakować mnie muszą.
Musicie go kurwa zhakować. Rozumiano? Wysyłam go na was. Znaczy was na nich. Kurwa, go. Chuj mi w ryj.
Ty!
Dobra, kilo, mieczyk dziewiątka. Ale seta mam słabego.
Wiem, że masz.
No. Trzeba się pokopać, ale to kurwa jakieś nuby dobierają.
No masz. Zazdroszczam ci takiej znajomości.
O!
Jak nie.
Dobra, mam emeraldy. Już tak moja głowa!
Oczywiście, oczywiście kolega nie jest taki agresywny. On jest tylko taki agresywny na streamach, bo on, wiecie, pod content, pod content.
Ta, bo u niego jest typa. Rozumiem.
No.
To robi wszystko za niego. Widzicie, jaki on jest? Zero kontentu, zero dla was jakichkolwiek gra gry. Ja muszę wszystko robić. Ja wam zaraz zrobię kurwa content.
Stypę robię.
Zaraz się rozpieram, zaraz się rozkręcam i kurwa walę w